Kolejny dzień urlopu naszego.
Krótkiego.
Dzisiaj krótkiego, bardzo krótkiego. Kilka dni jesteśmy dosłownie na Mazurach. Dzisiaj jest, ma być dwadzieścia siedem stopni. Zapowiadają, na razie jest fajne słoneczko. Wypłyniemy do Rynu na obiad. Jeżeli oczywiście staniemy gdzieś bezpiecznie, to pójdziemy sobie na obiad, bo dzisiaj już grilla nie robimy. Jest nas sześć osób dorosłych, dwa psy i mamy prawie pełny zbiornik paliwa. I zobaczymy, jak łódka sobie radzi z takim obciążeniem, bo na pewno czuć to, jak wchodzi w ślizg, trwa trochę dłużej i spalanie oczywiście jest większe. Także oglądajcie do końca i zobaczcie, jakie będzie spalanie. Idą właśnie nasze dwie akity na pokład. Uwielbiają pływać. Skakuj. Tak jest. Odepnę cię od razu. Ajajaj. Czekaj, czekaj.
Już, gotowe. Chodźcie na salony.
Gotowe. One uwielbiają tutaj leżeć. Wchodzą, ale trzeba położyć koce, żeby nie poprzebijały tapicerki, bo mają pazurki. Czują się jak u siebie. Zresztą są u siebie. Muszą każdy kąt zobaczyć. Czasami jest impas, że nie mogą przejść, ale teraz się udało. Jak Kenzo, będziesz dzisiaj pływał? Pokąpiemy się. Dzień dobry. O nie, no.
Nie? To jesteśmy do wtorku, to niech będzie te dwadzieścia trzy, niech nie pada. Ej, złaźcie, bo muszę koc... Misiek, weź się.
Chodź. Chodź, chodź, chodź.
No nie widziałeś, że wchodzą?
No nie widziałem właśnie. Wskakuj.
Zaraz, pysioki, się położycie.
Dzień dobry, witam wszystkich moich widzów kanału. Jesteśmy na jeziorze Tałty i teraz przeprowadzimy pierwszy ślizg e, na żywo. Także będzie wyzwanie, jeszcze nie ma nikogo, żadnych widzów, ale zaraz zobaczymy, może ktoś się pojawi. E, materiał na pewno się zapisze, także będzie można go obejrzeć również e, później. Robię też, nagrywam się na kamerce, także będzie też filmik na YouTubie w późniejszym czasie, cały z naszego urlopu. Dzisiaj jest fajna pogoda, dwadzieścia siedem stopni się zapowiada. Są chmurki, ale jest na razie fajnie ciepło, ma nie padać, także to jest, to jest najważniejsze. E, widzę, jeden widz już jest, ktoś tam. Także przekazuję telefon, na pewno będzie można to obejrzeć później, zapiszę się. Ruch nie jest, dzisiaj jest sobota, ruch nie jest jakiś bardzo duży, trochę żaglówek. E, myślę, że będzie bezpiecznie. Przełączam teraz kamerę na przód. Tak, teraz sobie płyniemy, mamy osiemset obrotów, osiem kilometrów, dziewięć kilometrów, trzy przecinek sześć litra. Ja będę mówił też również, jakie jest spalanie tej łódki i jakie ona ma parametry. I to, co jeszcze najważniejsze, jesteśmy w sześć dorosłych osób plus dwie akity. Jedna jest tu, druga jest tu. Także cała załoga, dwie osoby na dziobie, czwórka z tyłu i mamy pięćset sześćdziesiąt litrów paliwa. Także całkiem sporo. Jest łódka, można powiedzieć, dociążona w dziewięćdziesięciu procentach. Pełen zbiornik też wody, tam jest około sto dwadzieścia litrów. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Przekazuję teraz Oliwierowi. Będzie mnie nagrywał. No dobra, najpierw zrobimy taki teścik tysiąc obrotów. Płyniemy na autopilocie. tysiąc obrotów. Prędkość tej łódki przy tysiącach obrotów to jest dziesięć kilometrów na godzinę i spalanie jest pięć i dwa litra. Także jest to naprawdę ekonomicznie. E, może nie powiedziałem, tu są dwa silniki diesla, trzylitrowe V sześć. E, jeden ma dwieście siedemdziesiąt koni, czyli w sumie łącznie mamy pięćset czterdzieści koni.
Nie jest to najwyższa moc, bo silniki sześć dwa V osiem benzyna zaczynają się od trzystu koni do trzystu pięćdziesięciu, także można mieć siedemset koni aż w tej łódce i wtedy ona pójdzie co najmniej, e, powyżej siedemdziesięciu na godzinę. Ja tutaj miałem, e, szczytowa sześćdziesiąt dwa i sześć, ale pamiętam, ona była zresetowana, to było w granicach sześćdziesięciu siedmiu z wiatrem. Więcej ona już raczej nie wyciśnie się, bo tutaj głównie chodzi o te przełożenia. No i dobra, zwiększamy sobie tysiąc dwieście obrotów. E, prędkość wzrosła nam do jedenaście, jedenaście, dwanaście kilometrów, tak się pojawia. jedenaście i pół, dwanaście kilometrów. I już mamy spalanie osiem dwa. Także trzy litry więcej to spalanie jest z dwóch silników. On sumuje nam to spalanie. Łódka się rozpędziła. Teraz i tak trym klapy mamy na zero. Przekładnie są na zero, maksymalnie opuszczone, czyli prędkość taka spacerowa, bardzo, bardzo ekonomiczna i duży też zasięg, bo na jednym, e, litrze paliwa przepłyniemy kilometr czterysta metrów, tysiąc czterysta metrów. Tu jest taki ekonomizer i tyle, tyle przepłyniemy. No to co, powoli zwiększamy naszą prędkość. Robimy tysiąc czterysta. I tutaj już zaczynamy pchać wodę dziobem. Zwiększo-, prędkość się jakoś znacząco nie zwiększyła, bo mamy trzynaście kilometrów na godzinę, więc nie jest to dużo, dużo, dużo więcej. A spalanie z dwóch silników już mamy dwanaście i pół, a było osiem trzy. Także zyskaliśmy tylko jeden kilometr. Zyskaliśmy tylko jeden kilometr, a spalanie wzrosło o co najmniej pięć litrów. Więc taka prędkość raczej jest mało ekonomiczna. Pływa się do dwunastu kilometrów na godzinę, jeżeli chodzi o wyporność. I teraz na jednym litrze przepłyniemy tylko kilometr, czyli już czterysta metrów straciliśmy. No co, zwiększamy sobie jeszcze na tysiąc sześćset obrotów. I też zyskaliśmy tylko jeden kilometr, czyli mamy czternaście, a spalanie już jest szesnaście, siedemnaście i cztery. E, jeden, na jednym litrze przepłyniemy osiemset trzydzieści metrów. Więc to już w ogóle jest nieekonomiczne. Już tak się nie pływa po Mazurach. Zresztą zobaczcie, jaką falę teraz robimy. Więc ta fala jest bardzo duża i później na brzegu ta fala nawet dwa kilometry idzie do brzegu, ona dochodzi. I potem te łódki skaczą na tym brzegu, nie widać, kto przepłynął, a fala przyszła. I to właśnie od takiego płynięcia, także nie pływa się z taką prędkością. Nie ma sensu więcej już ją męczyć. Teraz wejdziemy w ślizg.
E, użyję ręcznie trym klap sobie. Nie będę ich używał w trybie automatycznym. Obniżam trym klapy na sto procent na początek, tak żeby rufa mi zaczęła wychodzić z wody. I zwiększę prędkość, jak osiągnę czterdzieści pięć do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, wytrymuję sobie trym klapy tak, żeby łódka była równiutko na około pięćdziesiąt procent i będziemy utrzymywali prędkość. Wyłączam auto-, autopilota. Jestem gotowy, rozglądam się, czy nikomu nie zagrożę. Widzę dwa skutery, jakaś motorówka płynie, więc poczekam, niech sobie przepłyną bezpiecznie, żeby im też fali nie zrobić, żeby było wszystko ok. Skuter już przepłynął, motorówka zaraz przepłynie. No i zwiększam prędkość. Czuć, że ma opory, robi to z pewnym trudem, ale jak przekroczy barierę trzydzieści pięć kilometrów, czterdzieści, ona już jest, e, w ślizgu. Mamy czte-, mamy trzy tysiące czterysta obrotów. Teraz sobie ją wytrymuję. Łódka jest wytrymowana. Muszę patrzeć, bo z lewej strony też mam, e, motorówkę. Nie chcę im zagrozić. Płyniemy czterdzieści osiem na godzinę. E, trzy tysiące czterysta obroty. Spalanie z takim obciążeniem mamy teraz dziewięćdziesiąt jeden litrów. Na jednym litrze przepłyniemy pięćset czterdzieści metrów. I to jest w miarę ekonomiczne spalanie. Możemy szybciej, możemy też wolniej, ale taka pięćdziesiąt kilometrów na godzi-, na godzinę jest, e, najbardziej optymalnie. Łódeczka płynie prosto, mogę puścić ster. Kilwater jest piękny. Mogę podejrzeć temperaturę silników. osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć stopni.
Pogoda nam dopisuje. Temperatura wody obecnie jest dwadzieścia jeden i osiem stopnia, także też jest bardzo fajnie. Towarzyszą nam właśnie skuter i motorówka, próbują się trochę ścigać. Nagraj ich z tamtej. Teraz spróbujemy troszeczkę szybciej. Zobaczymy, ile uda nam się osiągnąć prędkość z tym obciążeniem. Mamy trzy osiemset, trzy siedemset pięćdziesiąt pięć na godzinę. Teraz trzy osiemset obroty, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, spalanie już jest sto piętnaście. Na jednym litrze pięćset metrów, więc spalanie na godzinę wzrosło, ale spalanie na dystansie, e, nie wzrosło jakoś bardzo, bo zwiększyliśmy tą prędkość. Teraz mamy równe pięćdziesiąt na godzinę, trzy i pół tysiąca obrotów, dziewięćdziesiąt pięć litrów, pięćset, nadal pięćset pięćdziesiąt, e, metrów na jednym litrze. Patrzę sobie też na mapę, bo są takie punkty, gdzie, e, są wypłycenia i ja muszę te wypłycenia omijać, aby no nie uszkodzić śruby. Dopływamy do tego zwężenia na tałtach. Tu już będziemy zwalniać za chwilę, bo jest tam sporo żaglówek, no nie chcemy zagrozić komuś. Widzę, skuter ma dużą frajdę, przepływa przez nasze fale, przez nasz kilwater. I powoli zaczynamy zwalniać. E, motorówka nam też towarzyszyła.
Teraz jeszcze zobaczymy najniższe spalanie, czyli zwolnimy trzy tysiące sto obrotów. Prędkość spadła do czterdziestu. Spalanie siedemdziesiąt dwa litry, ale nadal na jednym litrze zrobimy pięćset czterdzieści metrów. Dziób nam się podniósł bardzo do góry. Teraz tak pchamy wodę, nie jest to też takie dobre płynięcie. Wytracamy prędkość, zmniejszamy obroty. Troszkę wody nam się wlało na tylny dek, ale to normalne. Skutery miały frajdę.
Chłopaki się cieszyły.
Dziękuję za, trans- za obejrzenie tej transmisji. Całość odcinka będziecie mogli zobaczyć wkrótce na YouTube. Ahoj i do zobaczenia na wodzie. Jak zatrzymać? Jak zatrzymać?
Nie wiem.
Nysiu, Nysiu piękny. Ojejku. O, się ładno.
Nie wiem, jak zatrzymać.
A, ładnie się połóż, no.
Chyba tutaj.
Ojej. Ojej.
Albo ukryj obraz na żywo.
Nie, no to będzie nadal nagrywało.
No to ukryj obraz.
Nie, muszę zatrzymać. Stanęliśmy sobie w Rynie na obiadek. Jest sobota, e, jeszcze są miejsca, bo dzisiaj jest wymiana czarterów, czyli przyjeżdżają, wyjeżdżają. Także Ryn jest jeszcze pusty, bo wszystkie łódki są w portach, te czarterowe. Więc jest w miarę pusto. Ale wieczorem już na pewno ktoś przypłynie. Będzie port zajęty. Widzę, że nowy pomost jest, nowe deski. Pewno na kilka lat wystarczą.
A ty jak oceniasz jedzenie? I w ogóle powiedz tak, gdzie jesteśmy? Gdzie przypłynęliśmy, powiedz mi.
Ale już mówiłem wcześniej, jesteśmy w Rynie. Karczma Ryn, yy, jak to? Młyn? Jak to młyn? Ryński był zajęty. Wszystkie stoliki. I jemy takie włoskie wyroby właśnie.
Trafiliśmy na niszową budkę. Księżulu by powiedział, że ten, że młoda mi się wydaje.
No.
Co jeszcze powiesz?
Ja wziąłem tortillę, bardzo dobra, syta, X L.
Może będziemy jedzenie nagrywać. Będziemy jeździć łódką i będziemy jeść lokalne jedzenie. A ty, dziadek, co powiesz?
Dobra, starczy.
Ale mnie nie.
Dobra, to nie, to mamy nie nagrywaj. Tylko mnie.
Co pan właśnie je teraz?
Cicho być. Będąc w Rynie, nie można nie spróbować gofrów. Zobaczcie, jaki piękny. Smacznego. Mmm. Poezja.
Mama żałuj. Po prostu żałuj.
Po jednej burzy, która była w nocy, deszczu, kończymy nasz krótki urlop. Za dużo nie pływaliśmy. Czas zmienić destynację chyba, bo Mazury już nam się trochę znudziły. Łódka jest zajebista, bardzo wygodna, obszerna niesamowicie. Można nawet w trzy rodziny pływać spokojnie tą łódeczką. Ale Mazury już są dla nas za małe. Za małe, za ciasne. Za dużo ludzi. Znamy już tutaj każdy zakątek tych południowych Mazur.
I kończymy nasz krótki urlop. Na pewno jeszcze przyjedziemy na jakieś weekendy. W połowie sierpnia jeszcze wrócimy. Jeszcze nie powiedziałem, może łódka jest na dziesięć osób. Kategoria projektowa B, czyli pełnomorska. dziesięć osób z bagażem, tysiąc dwieście siedemnaście kilo ładowności. Jeszcze może zajrzymy sobie do e, przestrzeni silnikowej. Czy tam jest wszystko w porządku, czy nie ma wody po tych deszczach. Zejdź, Maksio. Sporo wody mamy tam na dole. Jest to deszczówka. Spróbujemy ją teraz wypompować pompą zęzową, ale chyba ona nie będzie do końca sięgała. Fajnie, jakby nam się udało wypompować trochę. Maksiu, spróbuj tam wcisnąć pompę zęzową. Przycisk. Czy coś zadziała? Jest jakiś przycisk?
<clears throat> To jest Bilge Pump.
No, Bilge Pump. Nie działa.
A to nie włączy, trzeba uruchomić ten.
Trzeba iść i zasilanie pod-, włączyć. Idź tam na, na dół, włączaj yy, zasilanie.